Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Lorion i witam was już w czwartym odcinku LEGO Marvel Super Hero. I wchodzimy do Oscorpu, żeby się tam z zielonym goblinem pobić. A, ja tu muszę ten dźwignię, dobra. I teraz wchodzimy, kamera wyłączona, Hawkeye może wejść. Więc zaczynamy to.
Within the Oscorp building's high security perimeter, Norman Osborn's labs undertake secretive research into radical new chemical and genetic technologies.
What took you so long?
Clint, you shouldn't have.
Już tak wchodzimy z grubej rury bardziej. Okej, ja się poprawiam i lecimy. O, jak chcę te monety?
Where did Green Goblin go?
O, mam.
Don't worry, the Goblin will be waiting for us.
Dawaj, Czarna Wdowa.
Proceed with caution. We need to find him and that cosmic brick.
Otwieraj te drzwi. Dobra, ale jeszcze tam nie lecimy, bo widzę pieniążki. A ja mam coś zrobić. Nie wiedziałem. To mi pokazało, jak mam to robić, chyba. Nie? Halo? Dlaczego? To. Nie to? Może nie to. To też nie. A ja patrzyłem na pieniążki. Dobra, to... Czekaj, wait. Od nowa mi to pokażesz zaraz, typie. Tylko ja tu pieniążki zbiorę. O, mamy pieniążki wszystkie. Dobra, Romanów pokazuję jeszcze raz, jak mam to zrobić. Nie pokażę. I co, ja mam się domyślić? Chyba, że tak szybko. Chyba szybko miałem to zrobić. Po prostu. Więcej pieniążków. Lubię pieniążki.
Dobra, Spidey. Czy biją mnie naukowcy? Co tu się dzieje? O, ale rzuciłem! Dobra, to jest pajęczą siecią. Dobra, gitara. Romanow też dostała swoją drogą. Tu będziemy musieli coś zbudować. Zawsze tak jest w Lego. Nie? Nie? Halo? Z bani walnąłem to. Nie? Halo? Coś się chyba zepsuło. Tu musimy jakieś mocy użyć. Tutaj nie wejdziemy. To rozwalimy jako Hawkeye. Może nie tak. No i co dalej? O, i tu budujemy. I znowu jakaś quick time event, nie? Mini misja dla Romanow. No i pokazuje, jak po kolei mam to robić. Być może, być może.
Coming through!
No bardzo śmieszne zielone goblinie.
Alert! Security breach detected. Emergency protocols engaged.
That's not good.
Okej, dobra. Wyciągamy to po prostu te drzwiczki. Goblin, Boże, Spider Manie to jest twój przeciwnik, więc tego powinieneś rozwalić.
Need a lift, guys?
Zawsze jest taka zasada. Nie jest przypadkiem za głośno?
Caution! Possible laboratory break-in confirmed by big explosion.
Wydaje mi się, że jest za głośno. Nie no, powinno być git. Może u mnie w słuchawkach tak było akurat.
Please direct your panic-stricken running to the nearest exit.
Attacked with an elevator? That's wrong on so many levels.
Dobra, mamy te pieniążki wszystkie. I tam jest Spidey Sense potrzebny.
My spider sense again. What is it?
W końcu użyjemy tego wspinania się po ścianie.
Hawkeye pewnie też by jakoś się tam dostał. Tu jest potrzebny Hawkeye. Dobra. Wszystko już wiadomo. Mamy linę. Mamy kolejne pieniążki. Ile będzie tysięcy w tej misji, tyle chcę, żebyście zostawili lajków.
Give up the cosmic brick, Goblin.
Dobra? Zakład?
Game's over.
Zobaczymy, czy dacie radę.
Oh, it's just begun, Web Brain. Catch me if you can.
Dobra, powróciłem.
Hey, bad guys!
Jak wiecie, czwarty odcinek.
Will ya? I hate fighting in silence.
Ale dalej jestem chory i kaszlę. I smarkam, więc no, w tym odcinku będzie trochę więcej pauz. W sensie będą pauzy, ale nie tak dużo jak poprzednio, bo wziąłem leki. Jakiś tam syropek.
My spider sense again. What is it?
Więc mam nadzieję, że mi jakoś to pomoże, chociaż nagrać jeden odcinek. Dobra, Hawkeye. Gościu, dawaj, strzelaj w to.
Cameras are triggering the lasers. There must be a way to get past.
Romanow będziesz nam potrzebna. Ale salto wali. A, wyłączyłem im te lasery, dobra. To fajnie.
I'm sorry, but you three don't seem to have the proper visitor passes. <laughs> Doom, I'll be on my way shortly. <laughs>
Stan Lee tam był. Z nami.
Wow, getting a visitor pass around here is grueling.
Dziwne.
This stinks.
Goblin and the Cosmic Brick will have to wait. We need to get out of this place.
A mam zbudować coś, a ja już tam próbowałem się wspinać. Dobra, mamy to. I mamy zapis. W razie czego zapiszę. Jakby mi się coś skraszowało. Kto to? Venom? Nie kozak wygląda w sumie jako Lego.
Tu ludzie jakby, nie wiem, zatruci przez Venoma? Coś? Fajnie, fajnie. Kozacko, podoba mi się. Ej, prądem gościu razi. O tu ich wziąłem. Dobra, Hawkeye będziesz mi potrzebny. Oprócz tego, że tego i tutaj, i tutaj.
Spider sense again. What is it?
O co chodzi, Spidey? Co? No dobra, dobra. Weź to złap. No i fajnie. I możemy teraz wejść. No. Chyba nie możemy. Nie w niego.
Oh, great.
No.
Looks just like symbiote goo.
Ej, ej, ej. Co tu się dzieje? Siąknęło mnie, że tak powiem. No i znowu. O, tu mamy jakieś te rzeczy do rozwalenia. Potrzebny jest Venom. Dobra, lecimy bez tamtych. Kurde, oni też są mi potrzebni. O, widzę pieniążka takiego dużego. Takiego dużego pieniążka widzę. No i co teraz? Zostaw mnie. Symulator wchłaniania. Kolejny duży pieniążek. Macie zostawić 93 lajki, jak na razie.
Opa. Przewracamy to. I Hawkeye będzie musiał to rozwalić, tak? Tak. Czemu oni nie chodzą za mną? Ogólnie postacie są głupie w tej grze. Jak chcą chodzić za graczem. No. I super. I teraz musimy się tam wyskoczyć. A Spidey patrzy. Jak to zwykli ludzie muszą się męczyć. A, super. To miała Romanow zrobić. Na niewidce. Dobra. Natasza, dawaj. I prościutko, tak to się robi u nas w Polsce. To się u nas się tak nie lata, no ale wiecie, o co chodzi. Czemu oni są na dole? Ktoś mi powie? No.
Open set.
Przechodzimy wyżej. No super.
What happened here? The whole lab's been abandoned.
Kolejny zapis. Wszystkich nas przeteleportowało. Zapisujemy i lecimy dalej. O, mamy prawdziwego bohatera.
Hey, no.
Dobra, super. Podoba mi się to. Jako że zdobyłem prawdziwego bohatera, to możecie zostawić tylko 100 lajków.
Sounds like the power's out. We can find a power generator. We should be able to get it back online.
Tylko. To jest aż 100 lajków. Ale z każdego lajka tak naprawdę się cieszę. Jest mi niezmiernie miło. Opa, proszę bardzo. Zrobione. Co to tam latało? O, co to jest? Dla kapitana... Nie. Dla Hawkeye'a. Patrzcie, jak on daleko jest, typo.
Okej. No i dalej Romanow, która też jest tam. Ta. No może mam to jakoś włączone w opcjach, że postacie nie podążają za mną. Nie wiem, prawdopodobnie tak. Trzeba to połączyć jakoś. Tylko od czego mam zacząć, że tak powiem. Właśnie nie wiem. Nie tak? O! O, i tak.
Power restored to caution advised.
I fajnie.
Restored the what? Never good when the important part is covered by static.
No i co teraz? Walka. O! Nie chcę tych pieniążków. Dawajcie mi więcej ludzi. Co? Gamonie?
Looks like they're coming out of the walls.
Muszę stać ciągle na tym. O, to jest dużo typów. Więcej siana. Dobra. I Czarna Wdowa, chodź. Zostaw go. Zostaw go. Jak stoi, jak stoi. Nie dupa. Go fast. Nie. Czemu on tu przylazł?
Stój tam. No. I kolejni. No. Nie widzieliście wszystkich, jak pokonałem, ale pokonałem wszystkich. To budujemy teraz. Za przyrządy. Okej. Głośnik.
Did you see it freak out because of the loud noise? It's alien symbiotes, all right.
Takiego dość dużego boomboxa stworzyli. Dobra, punkt kontrolny. Tu gdzieś powinien być zapis. No i jest. Więc ja was zapraszam do poprzednich odcinków, jak i kolejnych, więc subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie. Był z wami Lorion i zapraszam was ponownie. Siemanko.